Spotykamy się podczas 23. balu, podczas którego poznaliśmy najpopularniejszych sportowców, trenerów i kluby sportowe. Serwistal od lat jest partnerem tego wydarzenia, od lat wspiera sportowców. Dlaczego warto wspierać sportowców?
Warto, ponieważ jest to pewnego rodzaju powinność biznesu. Jak sam tytuł tego dzisiejszego zdarzenia mówi, że to jest bal sportu i biznesu, ja uważam, że sport, szczególnie w tej początkowej fazie, bez wsparcia, a wsparcie może popłynąć z biznesu, jest mało możliwy. Sport początkowy po prostu kosztuje, a my, biznes, powinniśmy to rozumieć i powinniśmy jak najbardziej uczestniczyć w tym, żeby wspierać, żeby wspomagać, żeby rozwijać, prawda? To jest, wydaje mi się, powinność każdej firmy.
Wspieranie zarówno sportu młodszych osób, jak i starszych. Wiemy, że pan jest bardzo aktywny również pod względem sportowym. Co daje panu sport?
O, proszę pana, kondycja fizyczna to jest przede wszystkim, ale sport daje radość taką psychiczną. Sport jest jakby pomysłem na wypoczynek, pomysłem na czas wolny. Sport warto uprawiać w każdym wieku i sportem warto się cieszyć w każdym wieku. Każdy powinien uprawiać dyscyplinę sportową, taką, która mu odpowiada, taką, która go cieszy, taką, która daje mu radość po prostu.
Dziękuję serdecznie.